Witajcie kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj słuchajcie, będziemy mniej więcej uciekali z pokoi, słuchajcie, z pokoi, dokładnie widzę z pokoi i to dosyć dużo pokoi będzie, bo będzie ich aż chyba z piętnaście, jak się nie mylę. I słuchajcie, tu mamy pierwszy pokój ucieczki, słuchajcie. Mamy tu zablokowane przejście i słuchajcie, chodzi o to, żeby uciec z tego jak najszybciej. A siedem. Dobra, widzowie, trzeba wpisać siedem. siedem. Tu trzeba szukać po prostu, widzowie, różne takie em, pomocnicze rzeczy. I słuchajcie, te pokoje są najlepsze, że one są właśnie takie świąteczne, więc fajnie. D sześć. Dobra, ale trzeba jeszcze B szukać. Trzeba znaleźć B. E, znajdź cztery numery kodu. Dobra. Wskazówka. A, za piętnaście robuxów to nie będziemy przepłacać. Mamy na razie siódemeczkę. Teraz słuchajcie, trzeba znaleźć B. Czyli B musi być gdzieś... Kurczę, widzowie, właściwie to mega trudne. Dobra, trzeba widzowie znaleźć gdzieś B. Okej, okej, widzowie, na razie nie znalazłam. O, dobra, jest B pięć. Dobra, widzowie, pięć. Teraz widzowie trzeba znaleźć C. Dobra. To C. Hmm. Właściwie C to nie możemy znaleźć. Dobra, widzowie. Mamy, na razie mamy D sześć, ale najpierw musimy C znaleźć. Czyli C gdzieś musi być tu. Tak podejrzewam, że będzie za którymś z krzeseł. Ale moje podejrzenia są oczywiście fałszywe. Tak jak ja sama. Chyba. Dlatego widzowie, po prostu też szukamy, szukamy. Aż nie znajdziemy. Mam nadzieję, widzowie, że znajdziemy. Bo jednakowoż mega ciężko się tu szuka i mam nadzieję, że docenicie łapeczką moje starania. Słuchajcie, bo, bo tu się nie da wydostać. Ten pokój jest szczelnie zabezpieczony, nie da się na wszystkie sposoby, by, które chciałam. Nie da się wydostać. No i słuchajcie, teraz trzeba szukać. Mamy siedem i pięć. Trzeba... Może użyj reaktywacji? Co to jest? Dobra, kota mamy ze sobą. Teraz widzę, trzeba znaleźć... Um, no, <laughs> zapomniałam. Wskazówki. Jakby co, jestem przeziębiona, więc sorry, jeżeli mówię inaczej czy coś. Dobra. Gdzie, gdzie jest ta wskazówka? Nie ma jej. W ogóle nie ma jej. Gdzie jest C? Właściwie widzowie nie ma chyba C.
Mm, A, B, C, D. No widzowie, nie ma tu C. O, dobra, chyba tutaj jest. A nie, to nie jest C. No dobra, no to musimy szukać i szukać. Słuchajcie, to nie będzie takie łatwe. Chyba że znajdzie nam się. A my utknęliśmy. Nie no, wspaniale. Wspaniale. No dobra. Mamy C. Mamy C zero i sześć. Dobra, zero i sześć. Dobra, zero, sześć. Okej, widzowie, prawidłowe. Czyli widzowie, mamy się nie poddawać. No dobra. Mamy tu, jak widzicie, już oznakę. Mamy tu elfy. Teraz widzowie, co musimy znaleźć? Niegrzeczna lista, Zuzulka. Czemu Zuzulka jest niegrzeczna? Tandyku. Dobra, i teraz co mamy znaleźć? Policz ilość każdej zabawki, liczba kulek, liczba czołgów, liczba niedźwiedzi. Potrzebujesz pomocy? Kliknij tutaj. Nie! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Sześć, cztery, trzy. I teraz sobie dwa. Dobra, i dwa. A, dobra, bo coś pewnie źle. Najpierw co mieliśmy? Liczba kulek. Cztery, pięć, sześć. Sześć. Liczba czołgów. Raz, dwa, cztery. Cztery. Liczba niedźwiedzi. Raz, dwa, trzy. Dobra, widzowie. I widzowie, taki jest kod. E, jak możecie zobaczyć, tutaj jest jedynka jeszcze. A my zaczęliśmy od dwójki. Co? No jak to? Dobra, widzowie, liczba samochodzików. No dwa, sześć, cztery. Jej, widzowie, to naprawdę jest mega ciężkie. Dobra, dwa, cztery. Nie, dwa, sześć. Jeju, widzowie, naprawdę. dwa, sześć, trzy. dwa, sześć, trzy, tak? No, dwa, sześć, cztery, trzy. dwa, sześć, cztery, trzy. No dobra, widzowie. Jest wreszcie prawidłowe. Ale naprawdę, widzowie, to jest ciężkie, aby tu wykminić w ogóle. O, zrobię sobie tu screena. Będzie mega. No dobra, widzowie. Teraz sprawdźmy tutaj. Znajdź przyci- wszystkie przyciski. Ej, widzowie, to jest łatwe. To, to ja, widzowie, robiłam. To ja już robiłam, to ogarniam, widzowie. To jest przycisk? A nie, to nie jest przycisk. Um, tak, widzowie, jak już mówiłam, to ogarniam. No, słuchajcie, znaleźliśmy jeden przycisk.
Jeszcze trzeba parę przycisków, nie wiem ile ich jest, ale mam nadzieję, że nie za dużo. Tutaj mamy drugi i widzowie kolejne... Kurde. No widzowie, no nie da się. Najgorsze jest to, że tutaj wszystko jest zrobione z przycisków, dosłownie wszystko. Ile mamy... Ale ile mamy przycisków znaleźć? Właściwie to widzowie nie da się ich znaleźć, można by było powiedzieć. Jeju, tu Mikołaje, widzę, pieką. Nie, widzę, no patelni. No dobra. Idziemy tutaj. Czy w każdym domku jest jakiś przycisk? Jeżeli tak, to jakiś ominęliśmy. Na pewno jakiś ominęliśmy, widzowie, tak czy siak. Dobra. Moim zdaniem jakiś jest na dachu. Nie wiem dlaczego, ale mam takie, widzowie, strasznie przeczucie, że jakiegoś ominęliśmy i było na dachu, a tak naprawdę, widzowie, nie zauważyliśmy oczywiście. Widzowie, no niezbyt mądra jestem, że nie widziałam kominka. No dobra, widzowie. Ym, nie wolno się poddawać, tak jak tu było napisane. No dobra, widzowie, dostaliśmy odznakę. Nie pamiętam, ile tych było przejść, ale dobra. Co my mamy tu zrobić? Policz każdej kolorowej kaczki. Jedna liczba zielonych. Okej, widzowie, raz, dwa, trzy. Dobra, widzowie, trzy. Ale to mega łatwe jest chyba. Mi się tak wydaje. Dobra, widzowie, czerwone kaczki. Raz. No jeden. No kurczę, klikaj się. Dobra, jeden. Liczba żółtych. Czekaj. Żółżych. Aha. Raz, dwa, trzy, cztery. No cztery, widzowie. Jej. Tylko że się pomylili w pisowni. Ale no dobra, widzowie. Co tu mamy zrobić? Pokój numer cztery. Tak? Nie, pięć. Znajdź cztery numery kodów w okolicy pokoju. Umieść je na drzwiach klawiatury w kolejności rosnącej od najmniejszego do największego. Aha. Czyli właściwie nie rozumiem, co my mamy tu robić. No dobra, widzowie. Czyli mamy zrobić cztery kody. Jakieś cztery kody mamy znaleźć. Dobra. To szukamy, widzowie, czterech kodów. Jakie tu są kody? Ej, widzowie, tu nie ma kodów. Wiecie, najgorsze jest to, że tu nie ma kodów. No cóż, tu nie ma kodów. O dobra, jest siedem. Jest siedem. Dobra. No siedem.
Mm. siedem, jeden. Dobra. I siedem, jeden. Yy, umieść w okolicy pokoju, umieść się od kolejności rosnącej do malejącej, tak? Od, nie, od najmniejszego. Dobra, czyli jeden. jeden to będzie chyba najmniejszy. jeden, a siedem to będzie na pewno... No, no. Co to jest? A, siedem. Dobra, teraz widzę tutaj. Okej. Jeden, dobra. Trzeba szukać na tych czapkach. Widzę. Dobra. Mm-hmm. Dobra. Mam nadzieję, że jest ich więcej. O, dobra, jest sześć. jeden, sześć, siedem. Dobra. jeden, sześć, siedem. Jeżeli to ten kod, to ja nie mogę. Nie, to nie daj. jeden, sześć. Dobra. Teraz sprawdźmy tu. Dobra, mamy jeden, sześć, siedem. Okej. Mhm. Dobra. Ten pokój jest mega ciężki, jakby. Dobra, sprawdźmy tu. Nie, tu nie ma. Tu może jest jakiś? Nie. Dobra. Sprawdźmy tu. No tu nie ma, widzę. Jest tylko jeden, sześć, siedem. No dobra. Może jeszcze raz obejrzmy wszystko. Może coś przegapiliśmy. Możemy wykupić za Robuxy. Ale po co? Jak ja miałam na coś innego wydać. Dobra. Jeju. Czy jeżeli chodzi o kody, to chodzi też o te cyferki? O te na niegrzecznej liście? Proszę sprawdzić jeszcze raz przed Bożym Narodzeniem. Co? A to dla elfów. To nie my. No dobra. Yy, Okej. No, mamy jeden, sześć, siedem. Cztery numery. Czyli jeszcze jeden.
<coughs> Tylko gdzie on jest? Właściwie widzowie tu nie ma. Cztery numery mają być, a my tylko trzy znaleźliśmy. No tu nie ma. No dobra. Oczywiście nie mam. To jest takie słowo rozpowszechnione. Dlatego widzowie musimy jeszcze szukać. A dobra, myślałam, że nie zapisaliśmy, ale zapisaliśmy. Teraz widzowie szukamy. A dobra. Mm. Siedem. Dobra, czy ten elf coś ma? Nie, ten elf nic nie ma. Dobra. Szukamy teraz tu. Okej. Nie, tu nie ma. Czy tu... <coughs> Tutaj coś jest? Nie, tu nic nie ma. Mhm. Chętnie bym zapisała te numerki, bo ich jest więcej. Ale no, oczywiście nie o te numerki chodzi. Dobra. <coughs> Um, teraz sprawdźmy tu. Ktoś mi coś napisał, a nie. Dobra. Grupa. Po prostu jakaś na Robloxie. Okej. Mm, siedem. Oczywiście zapiszmy ten numer, bo nie wiadomo, jaki będzie następny. Hmm. Właśnie. Właśnie trzeba szukać wskazówki. Tak jakby można by było powiedzieć. Trzy. Aha. Aha, widzowie, teraz jest trzy. Nie, widzowie, to trzeba jeden, trzy, sześć, siedem. Dobra. Mamy to. Teraz widzowie, mamy tu taki pokoik. Znajdź kod i włóż go do klawiatury. Okej, to jest easy. My to robiliśmy, widzowie. Więc to akurat będzie spoko. Nawet. Niegrzeczna lista. Czemu? Ej, czemu? Czemu kisielek? Ej, widzowie, to jest... To jest takie niefajne. No dobra. Aha. Oj, kisielek. trzy, osiem, dziewięć, zero. E, to było łatwiejsze niż myślałam. E, dziewięć, zero. Dobra. Świetnie się spisujesz. No oczywiście, że świetnie. Dobra. Wokół tego pokoju czterech płyt ciśnieniowych znajdź i aktywuj. Aha. Chodzi o przyciski. Dobra. Sprawdźmy. Mamy tu jedną. Okej. Dwa.
Trzy. I widzę ostatnia. Tylko gdzie ona może być? Okej, otworzyliśmy. Trochę dziwne. Czy grałeś w inne gry wcześniej? Nie. Policz ilość trzciny cukrowej, liczba niebieskich, okej. Raz, dwa, trzy. Wpisujemy trójkę. Zielonych, raz, dwa, trzy. Kurde, już mam rozmazany ekran. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery. Yy, różowych, raz, dwa, trzy. Trzy. Red cukierków, czyli czerwonych. Raz, dwa, trzy. No to trzy. I co? I to dobry kod. No dobra. E, znajdź cztery kody w pokoju, włóż je do klawiatury w kolejności B, A, C, D. B, A, C, D, dobra. Będzie łatwiejsze niż to pierwsze. Na pewno. Bo zaczynamy od B. B, A, C, D, B, A, C, D. No dobra. Ej, to takie niegrzeczne, że tutaj są takie, no. Tacy moi znajomi, jak Nel. No czemu? Czemu ona jest niegrzeczna, widzę? Dobra. Mm, B, A, C, D. Okej, mamy B. B to jest pięć. Wpisujemy piątkę. A to jest... Zobaczmy co. No dobra. A to jest... Okej. Myślałam, że to jest... No, a to jest jakiś list. No dobra. A to jest trzy. Ej, to to jest łatwe. To jest easy. Ja to na easy widzę zrobię. C, C. I właśnie C to jest jak laska cukrowa. No, mniej więcej. C to jest zero. Jak ja szukam te kody? Yy, idę. Ej, ja bardzo szybko znajduję te kody w ogóle. Ja nie wiem, jakim sposobem ja to robię, ale po prostu znajduję bardzo szybko. Jest piętnaście pokoi najprawdopodobniej. Dlatego widzowie jesteśmy w pokoju dziewiątym.
D. D jak darunek. Hmm. Właśnie tego się nie da zrobić. Nie no, da się to zrobić. Um, D. Okej. Dobra. Tutaj nie mamy. Okej. Okay. Sprawdźmy tutaj, na górze, na gwiazdce. Gwiazdka też nic nie ma. No dobra. Gdzie mogłoby być? No pod choinką na pewno. O. Czekajcie, co to jest osiem? Tak, osiem. Ej, to jest trudniejsze to osiem. No dobra. Oczywiście doskonale nam idzie. I oczywiście no tu mamy pokój dziesiąty. E, notatki, które łączą Xmas. Okej. cztery. Dobra, widzowie, czyli mamy X. Znaleźć X na początku i to wpisać. Ej, no to też jest łatwe. Ej, to też jest niefajne, że tak robią, że po prostu no. I mm, dobra. Idzie nam dobrze z tymi kodami, tylko najgorsze jest z tą kolejnością. D. Czyli co ja mam napisać? Christmas, tak? Czy Xmas? Znajdź słowa na klawiaturze. No dobra. Mniej więcej tak się to robi, że po prostu my cztery. Nie, widzowie, tego nie umiem. Tego widzowie nie umiem. No dobra, my cztery. Yy, teraz G jeden. Co to jest? Przecież tego się nie da ułożyć Xmas. To jest jakiś S. Ja cię kręcę. To jest jakiś D. Nie, widzowie, tego się nie da zrobić. Dobra, sprawdźmy. Czy to się da zrobić? No nie da się tego zrobić, przecież to jest, są same literki. G. No na pewno G się nie znajduje w Xmas. No dobra. E. Okej, jesteśmy chyba bliżej. Dobra, sześć. S to jest sześć.
siedem, sześć, siedem, sześć, cztery, siedem, sześć. A no tak, jeszcze, jeszcze sześć. Dobra, jeszcze widzowie, brakuje X. Brakuje X właśnie, to jest najgorsze. No dobra. Szukamy X-a. Mhm. No dobra, D. Dobra. Mhm. No widzowie, możecie doradzić mi, czy ja dobrze robię. Jeżeli nie, to po prostu nie mogę. I no dobra. Mam nadzieję, że dobrze robię i że ogólnie ładnie mi wychodzi. Ale tu nie ma X-a. I to jest najgorsze, że tu nie ma X-a. Tak, widzowie, nie najgorsze, tylko najgorsze. Tak. Jest różnica, widzowie. <coughs> Tyle jest tu prezentów dla was, widzowie. Zobaczcie, to wszystko jest dla was. No dobra. Ja już wam dałam oczywiście na live'ie Robuxy. To był, to był, nie wiem. To był taki prezencik ode mnie dla was. A i ogólnie, widzowie, nie da się znaleźć tego Xmas napisu. W sensie X-u. Jeju, czemu tu się nie da znaleźć X? Dobra, widzowie, nie da się w ogóle znaleźć X-a. A, dobra. Yy. Właściwie to już mnie oczy pole polewają. Czy da się tutaj na początku? Nie widzę, bo to jest już trudne. To jest już hard. This is so hard. No dobra, widzowie. A i widzowie, wesołych świąt wam jeszcze życzyłam wcześniej, ale no wesołych świąt ogólnie. Jeżeli chcecie w następnym roku też, abym rozdawała wam Robuxy, to możecie napisać. Ja sobie doładuję Robuxy specjalnie, aby wam dać. No i no. Dobra, a gdzie są te... No nie ma tego cholernego Xa. No ja cię kręcę. Nie ma. No nie ma, widzę, bo po prostu nie ma. Jest Xmas.
Yy, bez X. No. No dobra, widzowie, jeżeli wam się podobało, możecie napisać w komentarzu, czy wy znaleźliście, my utknęliśmy w tym pokoju. No i chciałam dla was taki, taką niespodziankę zrobić, że świąteczny odcinek, że no. Ale wyszło jak wyszło. Nie ma Xa. No i nie ma niespodzianki. A na końcu nie wiadomo co jest. Na końcu po prostu dostajemy medal czy coś. Zresztą dużo odznak dostaliśmy, więc no. No jeżeli wam się podobało, możecie napisać w komentarzu wasz prezent, który dostaniecie i wasz ulubiony kolor. No i bajo. Chyba. Czekajcie, tylko sprawdzę. A nie, to bajo.